Cześć! Witam Cię na podcaście Diverte. Ja nazywam się Maciej Marczak, a dziś opowiem Ci o tym, jak zamienić codzienne obowiązki Twojego dziecka w zabawę. Wiadome jest to, że dzieci często podchodzą do swoich obowiązków niechętnie. Nie ma w tym nic dziwnego, no bo zastanów się. Na początku nie robiły zupełnie nic. Od urodzenia to my przejmujemy 100% zadań i dopiero z biegiem czasu wprowadzamy im jakieś obowiązki. Ale w zamian nie otrzymują zazwyczaj nic. Oczywiście nie dążę do tego, żeby dawać coś swoim dzieciom w zamian za domowe zadania, no bo nawet jeśli dziecko wykona nasze polecenie, nie zrobi tego z idei, ale ze względu na przyszłą nagrodę lub brak kary. W takim razie co my, jako rodzice, powinniśmy zrobić, żeby nie tylko zachęcić dziecko do wykonywania swoich zadań, ale także do nauczenia go, że pewne rzeczy po prostu muszą być zrobione? Po pierwsze, ktoś mądry powiedział kiedyś, że zmianę powinniśmy zacząć od siebie. Tutaj jest tak samo. Dzieci w ogromnej większości naśladują nas, rodziców. Założę się, że jeśli twoje dziecko ma już kilka lat, na pewno nieraz zaskoczyło cię to, że potrafi zrobić coś, czego nie nauczyłeś go ty, ani nikt inny. Tak po prostu. Zaobserwowało to, co robisz ty i zrobiło tak, jak robisz ty. Magia, co? Podobnie jest ze smartfonami. Wszyscy rodzice biadolą, że ich trzyletnie dzieci same odpalą bajkę na YouTubie. Ale warto zadać pytanie, jak często dzieci widzą tych rodziców przy książce? Dzieci widzą hipokryzję znacznie lepiej niż ci się wydaje. Nawet jeśli nie są w stanie tego nazwać, czują dokładnie to, co my. Obiecuję, że już kończę ten przydługi wywód. Jest jeszcze tylko jedna kwestia, która nie daje mi spokoju. Na bank zdarzyło ci się kiedyś słyszeć, że czyjeś dziecko okropnie pyskuje, mówiąc: no bo mama mówiła, że... A tata nie sprzątał, to dlaczego ja mam? Ale mama do późna siedzi z telefonem. Ale wy też się kłócicie. Znajome, co nie? Pamiętaj, że ty i twoja druga połówka musicie grać w jednej drużynie. Jeśli wymagacie od dzieci, bądźcie zgodni co do wymagań. Jeżeli określacie obowiązki, obydwoje je spełniajcie. Po drugie, i wreszcie zgodnie z tematem podcastu, obowiązki kontra zabawa. Zobacz, jak silnie oddziaływuje to nawet na nas, na dorosłych. Zamknij oczy i posłuchaj uważnie tego słowa. Obowiązki.
Kiepskie uczucie, co? Nawet sama nazwa jest taka jakby zbyt długa. Teraz zróbmy to samo, ale posłuchaj słowa zabawa. No, i tu już jest znacznie lepiej, co? No ale do rzeczy. Tutaj warto poruszyć w sobie odrobinę kreatywności. Wiemy, że dzieci mogą bawić się godzinami. Chwila pracy jednak bardzo szybko je nudzi. W związku z tym co teraz? Wielu rodziców robi tak. Chodźcie dzieciaki, patrzcie, jaką mam tu dla was super zabawę. Włączamy odkurzacz i odkurzamy cały dom. Eureka! Czy to nie było genialne? Myślę, że świetnie odczujesz to, co czują dzieci, słysząc to zdanie. Szanowni Państwo, zgodnie z naszymi obietnicami wyborczymi nie podnosimy żadnych podatków. Tak, dziękujemy. Jesteście wspaniali. A teraz pan premier opowie o nowych opłatach administracyjnych, które będą obowiązywać od nowego roku. Prawda, że boli? No cóż, to samo czują dzieci. W takim razie co? Wystarczy obudzić w sobie swoje wewnętrzne dziecko i pomyśleć tak. Okej, dzieciak nigdy nie wyrzuca brudnych ciuchów do kosza. I nie, tym razem nie mam na myśli męża. Co teraz? A jak brzmią rodzinne zawody w koszykówkę? Stawiacie kosz na środku i rzucacie do środka ubrania. Ten, kto przegra, włącza z mamą lub z tatą pralkę. No chyba że ty przegrasz, ale wtedy daj dzieciom luz, no w końcu cię ograły. Odrobina kreatywności i wszystko staje się prostsze. Inny przykład? To może tym razem kuchnia. Nakrycie do stołu. Zanieś talerze i poustawiaj. Nuda. To może z innej beczki. Dziecko wciela się w rolę tajnego agenta i musi niepostrzeżenie dostarczyć ekwipunek we wskazane miejsce. Cały szkopuł jednak polega na tym, że po mieszkaniu chodzi ochroniarz, który może przyłapać agenta na gorącym uczynku. Lepiej, co? I gwarantuję, że działa. Po trzecie, nie zniechęcaj. A w tym jesteśmy mistrzami. Oczywiście, że wszystkie obowiązki, które damy dzieciom, zrobimy lepiej i szybciej. Ale daj im czas i pozwól zrobić zadanie od A do Z. Jeśli chcą robić po swojemu, oczywiście, że tak. No ale co jeśli ich sposób jest głupi? Zadziała? Jeśli tak, niech robią po swojemu. No ale ty prawdopodobnie nie chcesz, żeby robiły głupio. No to trzeba zagrać sprytniej. Krzysiu, mega to ogarnąłeś. Mam pomysł. Naucz mnie tego, jak ty to zrobiłeś, a ja nauczę ciebie, jak ja to robię. I zobaczysz, że nie dość, że to was zbliży, to po dwóch, trzech razach będzie robił twoim sposobem, a nie swoim.
Po czwarte, i na dziś tyle wystarczy. Jeśli chcesz, żeby dziecko robiło swoje zadania samodzielnie i chętnie, nie poprawiaj po nim. Niech ma świadomość tego, że to, co zrobiło, jest jego dziełem. Niech wie, niech się chwali, że samo pokroiło marchewkę, samo położyło serwetkę i samo zamiotło. Oczywiście, że marchewka jest pokrojona nierówno. Oczywiście, że serwetka leży krzywo i oczywiście, że jest zamiecione na 3 z plusem. Ale to ich dzieło, a każde kolejne będzie lepsze. Na dziś to wszystko. Napisz do nas na sklep@diverte.pl albo na naszym Facebooku pod nazwą Diverte i podziel się swoimi sposobami. Cześć!